Boki trójkąta ABC mają długość AB 8 cm, BC 6 cm, AC 50 mm. Oblicz kosinusy kątów tego trójkąta. Czy trójkąt jest ostrokątny, prostokątny czy rozwartokątny? Zaczniemy od rysunku. Powiedzmy, że jest to punkt A, B i C. Jedynym problemem jest tutaj jednostka, ale wiadomo, że wtedy AC po zamianie na centymetry to będzie 5. Czyli mamy AB 8 cm, BC 6 i AC 5. Oczywiście to nie odpowiada tak dokładnie proporcjom, ale to jest tylko rysunek poglądowy. Mamy obliczyć kosinusy kątów tego trójkąta. Zaczniemy od kąta A. Niech to będzie kąt alfa. Mając wszystkie trzy długości boków, chcąc obliczyć kosinus, to oczywiście skorzystamy z twierdzenia kosinusów. Jeżeli chcę znaleźć kosinus tego kąta, to twierdzenie kosinusów muszę zacząć od boku leżącego naprzeciwko, czyli od szóstki. Czyli ten bok leżący naprzeciwko do kwadratu, ten do kwadratu, to jest ten do kwadratu plus ten do kwadratu. Jeszcze odjąć 2 razy ten bok i ten bok. 2 razy 8 i razy 5. I jeszcze razy kosinus tego właśnie kąta alfa. Czyli jeszcze raz. Ten bok do kwadratu to jest ten bok do kwadratu plus ten bok do kwadratu, odjąć 2 razy ten bok i razy ten bok i razy kosinus kąta między nimi, inaczej mówiąc leżącego naprzeciwko tego boku 6. Jak widzimy, jedną niewiadomą jest kosinus alfa, zatem na razie uporządkujmy to sobie. To jest 36. Tu jest 64. Tu jest 25.
Odjąć 2 razy 8 i razy 5 to jest 80. Cosinus alfa. No to żeby wyliczyć cosinus, no to chyba ten wyraz przerzucimy na drugą stronę. Był z minusem, więc teraz będzie z plusem. 80 cosinus alfa będzie równe. No to mamy 89, ale z tej strony przyjdzie liczba 36 na minusie. Odjąć 36. Wyliczymy jeszcze tę różnicę. 80 cosinus alfa jest równe 53. 53. No i żeby wyliczyć sam cosinus, no to dzielę przez 80. Czyli cosinus alfa jest równe 53 przez 80 i tu chyba nic nie da się skrócić. Ponieważ używane były litery duże A, B, C jako wierzchołki, no w celach takich ułatwiających wprowadziłem kąt alfa, ale tak naprawdę to jest cosinus kąta A. Więc chyba tak będzie najładniej zakończyć. Cosinus kąta A to jest 53 osiemdziesiąte. Już jeden z tych kosinusów mamy wyliczony. No to przejdziemy do kolejnego kosinusa. Niech tutaj będzie kosinus kąta wierzchołku B. Nazwę go sobie jako beta. I aby znaleźć kosinus, no to muszę zacząć od boku leżącego naprzeciwko. Czyli 5 do kwadratu jest równe ten do kwadratu plus ten do kwadratu odjąć 2 razy ten bok razy ten bok i razy kosinus kąta leżącego między nimi. Razy 8, razy 6 i razy kosinus kąta leżącego między nimi. Doprowadzimy do wyniku. 25 to się równa 64 plus 36 odjąć. I teraz mamy 2 razy 8 to jest 16, razy 6, 96 kosinus beta.
To przerzucamy, bo też jest z minusem, będzie ładniej. 96 cosinus beta równa się, no z tego wyjdzie 100, ale pomniejszamy o 25, które przejdzie na tę stronę. Czyli 96 cosinus beta jest równe i tu po odjęciu będzie 75. Aby wyliczyć cosinus, dzielimy przez 96. Cosinus beta jest równe 75 przez 96. No i teraz przyjrzyjmy się tym liczbom. Chyba tylko przez 3 da się skrócić. Tu będzie 25, a tu przez 3 to będzie 32. A zatem cosinus tego kąta beta jest równe 25 32, a ponieważ kąt beta to był kąt B, czyli cosinus kąta B równa się 25 32. I mamy cosinus drugiego z tych kątów. Pozostaje nam jeszcze kąt wierzchołku C, nazwiemy go sobie gamma. I ta sama zasada, czyli zaczynamy od boku leżącego naprzeciwko, 8 do kwadratu, to jest tak, ten bok do kwadratu plus ten bok do kwadratu, odjąć 2 razy ten bok razy ten i cosinus kąta między nimi. Razy 5 i razy 6 i razy cosinus kąta leżącego między nimi, czyli cosinus gamma, czyli leżącego naprzeciwko tego boku 8. Tu jest, mamy 64 równa się 25 plus 36 odjąć 2 razy 5 to jest 10 razy 6, odjąć 60 Cosinus gamma. I w podobny sposób to przerzucamy. 60 cosinus gamma równa się, tu wyjdzie 50, 61, 61 i to przerzucamy minus 64. Po odjęciu wyjdzie minus 3 i jak podzielę przez 60, to cosinus gamma będzie równe minus 3 przez 60 i jeżeli skrócę przez 3, tu będzie 1, tu będzie 20, to cosinus gamma, ten minus damy przed ułamek, minus 1 dwudziesta. A ponieważ gamma to był kąt w wierzchołku C, zatem nazwę sobie, że cosinus kąta C jest równe minus 1 dwudziesta. I w tym momencie, jak widać, mamy wyliczone wszystkie kosinusy kątów wewnętrznych tego trójkąta. Kosinus kąta A, kosinus kąta B i kosinus kąta C. Odpowiednio 53 osiemdziesiąte, 25 32 i minus 1 dwudziesta. Mamy obliczone kosinusy. Czy trójkąt jest ostrokątny, prostokątny czy rozwartokątny? Ponieważ mamy obliczone kosinusy, to jest bardzo ładnie nam pokazuje, czy trójkąt jest ostrokątny, prostokątny czy rozwartokątny. No teoria jest taka, że jeżeli kosinus pewnego kąta alfa jest dodatni, to kąt jest ostry. Oczywiście mówimy o kątach w trójkącie, czyli zawartych powyżej zera, a poniżej 180 stopni. Jeżeli kosinus alfa będzie równy 0, to wówczas kąt jest prosty, ponieważ kosinus właśnie 90 stopni wynosi 0. Natomiast jeżeli kosinus kąta jest mniejszy od zera, to ten kąt będzie, kąt jest rozwarty.
Czyli powyżej 90 stopni, ale poniżej 180. No to popatrzmy się na te trzy kosinusy, czyli wniosek jest taki. Kąt A jest, patrząc na to, ostry. Kąt B jest ostry, ale kąt C. I tutaj właśnie ten wynik nam wskazuje, że kąt C jest rozwarty, a to nam daje nazwę trójkąta, czyli trójkąt jest rozwartokątny. Mamy kosinusy i stwierdzono, że trójkąt jest rozwartokątny. Oczywiście są też inne metody na stwierdzenie nazwy tego trójkąta, ale tutaj przy tym zadaniu najłatwiej nam było określić za pomocą znaków kosinusa.